Synergia ma sens. To był bardzo dobry weekend dla sprawy polskiej w Ameryce. Dzięki aktywności Radosława Sikorskiego, dzięki aktywności ministra Siemoniaka i jego ekipy, dzięki temu dronowi na najważniejszej konserwatywnej konferencji w Stanach, nasze, nasze przesłanie dotarło tam, gdzie potrzeba. Dotarło dzięki spotkaniom politycznym na najwyższym szczeblu z sekretarzem stanu, z doradcą do spraw bezpieczeństwa prezydenta Stanów Zjednoczonych, w której uczestniczyli także minister Kujawa, szef wywiadu. Nie zdradzam żadnej tajemnicy, bo było to na zdjęciach. Pokazaliśmy synergię. I także ta rozmowa prezydenta pewnie lepiej by było, żeby inaczej wyglądała, ale jeśli prezydent powtórzył te nasze argumenty, to także i do prezydenta Stanów Zjednoczonych dotarły te nasze podstawowe argumenty o bezpieczeństwie w Europie Środkowej, o naszej racji stanu i to także dobrze. Tak powinno być. Synergia górą.